Cześć! Ostatnio postanowiłam podjąć się niesamowicie trudnego zadania i chodzi mi tutaj o posegregowanie moich wszystkich prac plastycznych, prac plastycznych, które zostały wykonane przeze mnie. I ja już dwa filmy temu zaczęłam właśnie ten proces segregowania, porządkowania moich prac. Mogliście mi towarzyszyć, ale oczywiście nie udało mi się tego skończyć w jednym filmie, także dzisiaj zapraszam na kolejną część. Tu możecie zobaczyć pierwszy linoryt. On nosi tytuł Bloki w tle. I ja planowałam zrobić nakład tego linorytu w dziesięciu egzemplarzach. Nawet już opisałam, że właśnie jest to odbitka pierwsza z dziesięciu. Natomiast kiedy zrobiłam tą grafikę, to uznałam, że jest ona nieudana, że nie podoba mi się efekt, jaki uzyskałam i nie kontynuowałam pracy nad nią, czyli nie robiłam kolejnych odbitek, więc tak naprawdę ta informacja jest błędna, ponieważ tych grafik więcej nie ma, jest jeden, jedyny egzemplarz, czego teraz bardzo żałuję, bo w tym momencie uważam, że to jest dobra praca i że szkoda, że nie kontynuowałam pracy nad nią, no ale niestety czasem popełnia się takie błędy. Zresztą ja często tak mam i wydaje mi się, że wielu artystów właśnie z takim <laughs> problemem się zmaga, że po prostu przez to, że my ambitnie podchodzimy do swoich zadań, że chcemy zrobić pracę jak najlepsze, to nieco zbyt krytycznie je oceniamy i w momencie, kiedy właśnie zrobimy jakąś czy to grafikę, obraz, rysunek, to stwierdzamy, że jest nieudana, beznadziejna i nadaje się tylko do kosza. I ja właśnie w przypadku tej grafiki tak stwierdziłam. Natomiast po czasie, kiedy nabrałam dystansu do tej pracy, to zdałam sobie sprawę, że ona mi się podoba, że uważam, że to jest dobra praca. Natomiast matrycę już zniszczyłam, w związku z tym kolejnych odbitek nie będzie. A jest to tym bardziej, może nie przykre, ale tym, <laughs> trochę mi szkoda, ponieważ zobaczcie, ja ją odbijałam za pomocą farby, która okazała się niewłaściwa do technik druku wypukłego, niewłaściwa do linorytu. Była taka sytuacja, że ja posłużyłam się farbą, która w opisie przygotowanym przez producenta określona była jaka fa- jako farba do linorytu, natomiast po czasie okazało się, że ona się do linorytu zupełnie nie nadaje, ponieważ tak jak widzicie, z tej strony ewidentnie widać żółty, żółte plamy tłuszczu, które właśnie już po wyschnięciu, po tak naprawdę kilku miesiącach nawet od zrobienia tej odbitki, zaczęły się wyłaniać i one są niestety w mniejszym stopniu, ale widoczne również z tej strony. Dlatego ta odbitka nie dość, że jest tylko jedna, to w dodatku jest ona no, nie nadająca się do niczego. Ja pomimo wszystko ją zostawiłam tak typowo dla, dla siebie na pamiątkę, no bo, bo teraz <laughs> uznaję, że jest to fajna praca i że oczywiście może troszkę bym nad nią popracowała jeszcze troszkę, być może bym tutaj zwiększyła ilość bieli, ale ogólnie uważam, że to jest udana praca i szkoda, że No nic z niej już nie będzie. Dobra, idziemy dalej. To jest też bardzo fajna praca pod względem takim pamiątkowym dla mnie. Niestety nie zapisałam roku. Wydaje mi się, że to mógł być nawet rok dwa tysiące szesnasty być może, a może wcześniej. Nie, chyba dwa tysiące szesnasty, co ja mówię. dwa tysiące szósty, czyli moment, kiedy ja byłam na początku liceum. Wydaje mi się, że to była pierwsza klasa liceum, tak, tak podejrzewam. I chodziłam na takie zajęcia artystyczne do, takie, do takiego prywatnego studia, do takiej prywatnej szkoły, wiecie, z zajęciami plastycznymi dodatkowymi. I to była jeszcze taka grupa, y, która nawet nie była przygotowująca do y, egzaminów wstępnych na studia, tylko taka po prostu dla młodzieży, żeby sobie porysować, pouczyć się czegoś nowego. I rzeczywiście ja uważam, że tam się dużo nauczyłam. Nie pamiętam, jak ta nauczycielka się nazywała. Kurczę, szkoda, bo to też to była malarka, chyba Beata miała na imię, a nazwiska niestety w ogóle już nie pamiętam. Natomiast kojarzę, że to była taka naprawdę spoko kobieta. I, i, i właśnie tam między innymi rysowaliśmy martwe natury. To jest moja jedna z pierwszych martwych natur. Oczywiście był to rysunek nieudolny, był to rysunek taki bardzo sztywny. Ta praca jest dobrym dowodem na to, że przecenia się talent. To znaczy, że jeżeli ktoś y, tworzy prace plastyczne na wysokim poziomie, to nie dlatego, że urodził się wybitnie utalentowany, ale dlatego, że po prostu włożył w to dużo pracy i nauczył się rysować. Oczywiście jakieś tam predyspozycje trzeba mieć i nie każdy jest się w stanie, albo przynajmniej nie każdy jest się w stanie z łatwością nauczyć rysunku na odpowiednio wysokim poziomie, czy też jakiejkolwiek innej <laughs> działalności. Jeżeli mamy do czegoś predyspozycję, to wychodzi nam to lepiej. Natomiast zawsze jest tak, że najpierw się czegoś nie umie, trzeba to przez dłuższy czas robić nieumiejętnie i dopiero po czasie zaczyna się umieć coś robić. I tak tutaj widać, że ta martwa natura nie jest tragiczna, jak na właśnie osobę nastoletnią zaczynającą swoją przygodę z rysunkiem na powiedzmy poważnie. Natomiast jest, jest to robione tak cały czas jeszcze nieudolnie, bardzo sztywno i, i to jest okej, bo to był, to był właśnie proces, to była właśnie droga, która doprowadziła mnie do tego, że teraz potrafię rysować lepiej. I już. Tutaj na studiach robiliśmy takie odbitki. To były zajęcia, ja pamiętam, to były zajęcia na pierwszym roku z grafiki warsztatowej i ta praca była, ta praca była tak naprawdę takim przygotowaniem do robienia prawdziwych grafik artystycznych. My to po prostu odbijaliśmy w jakiś sposób Chyba to były płytki C D, które ja odbijałam na tej kartce. Pierwsza praca, pierwsza albo druga na zajęciach z grafiki warsztatowej i ona jeszcze nie była prawdziwie zrobiona w technice graficznej, żadnej, ale była właśnie takim fajnym wprowadzeniem do, do tej dziedziny twórczości artystycznej. Uważam, że <laughs> sama kompozycja jest udana i tą pracę sobie zostawiłam na pamiątkę, ale też, też nie na takiej zasadzie, że o, beznadziejna praca, ale pierwsza to ją zostawiłam. Nie, ja uważam, że, że ona jest spoko, że ja bym mogła ją sobie powiesić, oprawić, powiesić na ścianie i że prezentowałaby się całkiem, całkiem okej. Dobra, dalej. Ta praca to jest z kolei kopia obrazu Picassa i spróbuję znaleźć w internecie ten obraz właśnie malowany przez Picassa, żeby pokazać Wam, że naprawdę udało mi się w <laughs> bardzo dużym stopniu odwzorować ten obraz. I ja to malowałam również jeszcze na tych zajęciach właśnie takich w początkach liceum, kiedy, kiedy jeszcze nawet wydaje mi się, że w tym moment, w momencie, kiedy ja malowałam tą pracę, to jeszcze nawet nie byłam przekonana co do tego, czy próbować swoich sił w tym, żeby zająć się twórczością artystyczną na poważnie. Wydaje mi się, że w początkowym momencie, kiedy ja chodziłam na te zajęcia, to było tak na zasadzie, że a zobaczę, jak mi idzie, sprawdzę, czy to mi się podoba i namalowałam taki obraz i uważam, że on jest <laughs> bardzo dobry. W sensie to jest tylko kopia, ja sobie z tego zdaję sprawę. Wydaje mi się, że opieranie całej swojej twórczości wyłącznie na tworzeniu kopii, wyłącznie na powielaniu prac innych artystów, to jest zły pomysł, ponieważ my wtedy się stajemy jedynie odtwórcami. Tak, nasz warsztat może się stawać coraz lepszy, natomiast nie ma tego procesu kreatywnego, który ja sobie cenię, dlatego gdyby ktoś się chciał zajmować tylko kopiowaniem prac, ja bym to odradzała. Ale z drugiej strony tworzenie kopii co jakiś czas, w, w, powiedzmy procentowo w niedużej ilości y, działań artystycznych, którymi się zajmujemy, to jest bardzo dobry pomysł, jeśli chodzi o nasz rozwój artystyczny, rozwój po prostu umiejętności technicznych, ponieważ my, jeżeli musimy stworzyć coś, co wymyślił ktoś inny, co najpierw namalował ktoś inny, to wtedy jakby musimy wysilać nasz mózg, żeby znaleźć drogę do rozwiązań, które ktoś inny zaproponował. I oczywiście mówi się na przykład, żeby szkicując na przykład postać ludzką, nie szkicować powielając pracę innych artystów, kopiując je, tylko szkicować najlepiej z natury, ponieważ w sytuacji, kiedy właśnie ktoś inny przed nami popełni jakiś błąd, a my będziemy go kopiować, to my również nieświadomie ten błąd, na przykład anatomiczny, popełniamy. I tak, jest to prawda, dlatego nie mówię, żeby wyłącznie kopiować. Natomiast w przypadku malarstwa, anatomia, kompozycja, nawet w przypadku malowania postaci ludzkich, to są tylko jedne z elementów, które, nad którymi my musimy pracować.
Ważne są też takie kwestie właśnie jak rozmieszczenie kolorów, jak sposób posługiwania się pędzlem, jak różnorodność uzyskiwania plam, faktur i po prostu na niektóre rzeczy być może sami byśmy nie wpadli, a w momencie, kiedy chcemy właśnie odwzorować działania innego artysty, to możemy się szybciej i efektywniej nauczyć czegoś nowego. I jeszcze dlaczego uważam, że robienie kopii jest wartościowe i wydaje mi się, że Wydaje mi się, że tego nigdzie nie usłyszałam i że ja sama wymyśliłam <laughs> ten powód, tę zaletę robienia kopii, ponieważ kiedy my na przykład tworzymy pracę, wzorując się na jakimś artyście, którego cenimy, którego uważamy za, no może nie wybitnego, ale no za po prostu dobrego artystę. I kiedy my zrobimy kopię i uświadomimy sobie, że jesteśmy w stanie namalować technicznie tak samo dobrą pracę jak ten człowiek, to bardzo wzrasta nasze poczucie pewności siebie i nasze przekonanie o tym, że jesteśmy dobrzy w tym, co robimy. Czyli no, poprawia się tutaj, yy, poprawiają się te kwestie właśnie związane z pozytywną oceną własnych działań, co w przypadku y, twórców, y, w przypadku działań artystycznych, y, przynajmniej w zakresie sztuk plastycznych, uważam, że jest niezwykle cenne. Tak. Tu jest też kopia, ta jest już dużo gorsza. Ja ją robiłam też właśnie w tym dwa tysiące szóstym roku. Natomiast taka głupia sprawa, ja nie pamiętam, kto jest autorem oryginału. Więc jeżeli jesteście w stanie rozpoznać to dzieło sztuki właśnie na podstawie tej stworzonej przeze mnie kopii, która ty, tutaj widać, że ona jest już no, słabsza, słabsza, ale no, tak jak mówię, nie ma nic z tym złego, bo tworzenie słabszych prac doprowadziło do tego, że teraz tworzę lepsze. Natomiast właśnie jak macie pomysł, jak wiecie, kto jest autorem oryginału, to bardzo proszę napiszcie to w komentarzu, bo y, po prostu ja bym to chciała wiedzieć. Nie podoba mi się to, że nie pamiętam, kto ten obraz w oryginale malował. Ok? O, tą pracę już widzieliście, znaczy widzieliście jedną odbitkę tej akwaforty z akwatintą. Tu widzicie, że mam więcej egzemplarzy. Te z jakiegoś powodu przykleiłam na ten biały papier, na spód. Jakąś miałam konieczność co do tego. W tym momencie już mi się to nie podoba, bo nie mam jak tego odczepić, no ale trudno, więc zachowałam w takiej formie. Tutaj jest słoń, którego trzyma mysz. To jest rysunek też, który robiłam jako nastolatka. Miałam może szesnaście lat maksymalnie, tak mi się wydaje przynajmniej. No, taki, taki rysuneczek. Dziecinny, ale zachowałam sobie. Tutaj też taki rysunek, który zrobiłam jeszcze jako nastolatka. Wydaje mi się, że miałam właśnie no, z maks szesnaście lat. I to była To było przerysowane po prostu z jakiegoś czasopisma. Także ja tego nie wymyśliłam, nie jestem aż taka kreatywna, no ale, ale przerysowałam. Sam ten rysunek oczywiście uważam, że jest zbyt mało kontrastowy, ale sam ten element uważam, że jest ok. Natomiast tło uważam, że jest marnie zrobione i yy, no, należałoby je poprawić. No ale jak na tamten, jak na tamte <laughs> czasy, jak na moje możliwości właśnie w tamtym okresie, to, yy, to była to praca ok. Tutaj jest taki linoryt, to już jest dużo późniejszy okres, to już jest na pewno po studiach, może nie na pewno, ale chyba to jest po studiach. Nie, nie, akurat tej odbitki nie podpisałam, niestety. Niestety to jest mój problem. Tutaj muszę się przyznać, że mam problem z podpisywaniem i numeracją grafik artystycznych, które robię. Głównie oczywiście linorytów. Ja wiem, że to trzeba robić i ja się staram i niektóre rzeczywiście mam ponumerowane, ale nie wszystkie, bo no nie wiem, to i <laughs> jakoś przekracza to moje możliwości. Nie mam takich predyspozycji księgowej i niestety często o tym zapominam. Na przykład stwierdzam na początku, że a dobra, zrobię kilka odbitek, wybiorę te udane, te nieudane powywalam, a potem mija czas i ja zapominam i no, i tak to wygląda, ale nie bierzcie ze mnie przykładu, bo potem, potem jest problem. Potem na przykład jeżeli chcecie gdzieś na przykład jakąś pracę prezentować czy komuś sprzedać, no to prace sygnowane, numerowane mają o wiele większą wartość. Ja od jakiegoś czasu bardziej o to dbam, od jakiegoś czasu, kiedy jakby no, zdałam sobie sprawę, że no trzeba na poważnie tutaj y, zadbać też o tą promocję swoich prac, o to, żeby je gdzieś pokazywać, eksponować, sprzedawać, a nie tylko robić dla samego robienia. No ale dawniej, teraz też, ale zwłaszcza dawniej miałam z tym problem. O, to jest bardzo fajna praca, naprawdę ją lubię. To jest praca, która łączy w sobie technikę cyfrową, czyli po prostu grafikę zrobioną w komputerze z sitodrukiem. Więc taka technika łączona. Tutaj widzicie, jest krowa, jedna, druga. Tytuł pracy to krowa. No, to robiłam na studiach, jak byłam na Słowacji, czyli na moich studiach magisterskich. No i naprawdę uważam, że to jest jedna z lepszych prac. Mam dwa egzemplarze tylko, co prawda, tej pracy. No tak, yy, tak wyszło, że więcej nie ma, nie mam, ale bardzo ją lubię, jestem z niej naprawdę dumna.
Tutaj jest z kolei rysunek, który robiłam na zajęciach takich już przygotowujących na egzaminy do szkoły wyższej. I o ile kolana ma tu widzę złe, o ile cała postać mi się podoba, to twarz oczywiście jest totalnie płaska. No ale to właśnie znowu przykład tego, że się człowiek stopniowo uczy i ta praca jest już moim zdaniem taka, że widać, że hmm, może jest potencjał w tym człowieku, ale cały czas to nie jest taka praca, żeby, nie wiem, siedzieć i się zachwycać. Zresztą czy sztuka jest po to, żeby się zachwycać? Moim zdaniem absolutnie nie. To jest niedawno robiony obraz w technice olejnej na papierze. Tak zupełnie spontanicznie, taki szkic, szkic sobie zaczęłam robić, bez jakiegoś tam y, wielkiego konceptualnego przygotowywania się. Cały czas <laughs> ta praca nie jest skończona, być może już nigdy jej nie skończę, ale nawet w takiej wersji nieskończonej <laughs> uważam, że ma w sobie coś fajnego i dobrze, to na ten moment tyle. Ja sobie przejrzałam te prace, teraz będę je rozdzielać. Czy którąś wyrzucę? Chyba nie, chyba wszystkie zostawię, bo yy, nawet jeżeli nie mają wszystkie z nich wartości, wysokiej wartości artystycznej, to wartość sentymentalną dla mnie mają. Ja Wam je pokazałam, a sama teraz zastanowię się, jak je zabezpieczyć, które zostawić właśnie do jakiegoś eksponowania ewentualnie, a które schować po prostu na taką pamiątkę <laughs> tylko dla mnie. No. Jeszcze na pewno mam dwie teczki, jedną taką dużą sto na siedemdziesiąt, a drugą mniejszą, w której mam kolejne prace i więc myślę, że dwa jeszcze filmy pojawią się o tej tematyce. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i do następnego filmu. Pa!